Siemanko, tu Bartonix i dzisiaj e, nagrywam e, kolejny odcinek z Brawl Stars. Okej. To jest właśnie nowy zadymiarz. E, I też trafiłem nowego zadymiarza z Megaboxa, czyli Gina. Dzisiaj. I chyba sobie nim zagramy lub e, e, ośmiobitowcem. A i l- będziemy losować teraz e, właśnie. Okej, losujemy więc. E, Okej, więc muszę najpierw wszystkich wyświetlić, co tam jest. Okej. Więc. Okej. Okej, kto on losował? Ktoś M tam. Okej, gratulujemy. E, ktoś M tam wygrał ko- ten konkurs. E, ktoś M tam. Okej, on ma dwa suby. Okej, więc odpisz mi e, na właśnie na tym odcinku. E, I wyślę ci z- e, zaproszenie do znajomych na YouTubie. Mam cię w ogóle? Nie mam go w ogóle, patrzcie. Nie mam go. Okej. Tylko nie mam, okej. Okej, przechodzimy do Brawl Stars i gratuluję. Ale nie martwcie się, bo będzie kolejny konkurs. Yy, ale tym razem na chyba siedemdziesiąt pięć złotych, ale zobaczę. Yy, więc na razie podam. Okej, to... Okej, więc gramy najpierw em, solo em, ośmiobitem. Ale to super dla mnie to zrobili. Napiszcie w komentarzach. E, dla mnie fajną tą aktualizację zrobili.
Bless your heart.
Fajna Piper w sumie wygląda. Najpierw, kiedy ją widziałam, to myślałam, ale zwykła, ale tą minę właśnie tego bez zębów.
Give me some sugar.
Ale teraz to w sumie fajnie wygląda. E, a najpierw grajmy Ginem, bo jeszcze nie gram Ginem, a go trafiłem dzisiaj z Megaboxa właśnie przed chwilą wleciał odcinek. Jak trafiłem go z Megaboxa za tysiąc pięćset. To właśnie zrobili bardzo fajnie, za tysiąc pięćset star pointów tego y, Megaboxa. Tam właśnie trafiłem Gina. Dużo osób teraz będzie grał o tym ośmiobitem, ośmiobitowcem, ośmiobitem.
I na razie teraz będę grać Ginem. Muszę. Okej, on chyba już nie gra. Okej, okay, zabiłem. Dopiero pierwszy raz gram Ginem, a może wygram jeszcze. Okej. Wszyscy grają ośmiu bitem op oprócz mnie. Akurat, no grałem też ośmiu bitem. Okej, chowam się. Będzie trzecie miejsce. O kurde. Okej. Okay. Kiedy pierwszy raz gram z Okej, okay, za głośno, wiem. Sorry. To wtedy wygrałem. Okej, fajny ma ten. Jakby co, to też dołączajcie do YouTuberzy Team. Ej, oczywiście pozdrawiam wszystkich klanowiczów. Okej. Więc gramy kolejny raz. ośmiu bitem. Nową postacią. I napiszcie też w komentarzach, czy y, jaka jest aktualizacja dobra, y, średnia, czy naj, y, epicka normalnie. Dla mnie jest... Kurde. Y, dobra. Naprawdę dobra. Chyba najlepsza ze wszystkich. Ma takie fajne ten... No, tak cisk, na klika i się włącza. E, więc e, to to był tam e, ktoś em, tam wygrał konkurs, więc gratuluję. E, I oczywiście to całe chlebo. Okej. pięćdziesiąt dziewięć H P mamy, jest.
Kurde. A ja już kiedy myślałam, kiedy był Brawl Talk, to myślałam, że to jak wieżyczka Pam, że uleczy, ale to jest to, że nie. To już gra. Okej, grajmy jeszcze. Okej, więc gramy. Bitem. I wtedy jak y, dam, wyślę mu y, link do znajomych i wtedy on... Kurde, jestem słaby. E, to wtedy mu dam, dam kod i wiecie już. Okej, to już chyba koniec. E, upewnijcie się, że, czy zostawiliście suba z dzwoneczkiem i lajka, więc e, do zobaczenia. Cześć.